Także cześć, witajcie wszystkich bardzo serdecznie oczywiście w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek, ja was witam serię Bracia Polskiej Farmy, jest oczywiście w kolejny odcinek, następnie tego materiału mordeczko oglądający oczywiście ten odcinek. Pamiętaj, żeby oczywiście po tym odcinku stawić tu łapeczkę w górę, także kto ogląda, zostawi łapeczkę w górę, ten kto nie subskrybuje kanału, a ogląda oczywiście nasze odcinki, to zapraszam oczywiście do zostawienia subskrypcji tam na dole, pamiętaj, żeby kliknąć jeszcze dzwoneczek, no i oczywiście napisz w dzisiejszym odcinku komentarz, a hashtagiem dzisiejszego odcinka niech będzie, widzowie, hashtag wożenie. Ja oczywiście przypnę serduszko, bo dzisiaj, widzowie, będziemy zbierać belki. Tu jak widzicie oczywiście w poprzednim odcinku, no nowe nabytki po prostu żem przywiózł ze sklepu, tak to oczywiście oglądał, no to oczywiście wie. Oczywiście nowe nabytki są tutaj przywiezione, nowe nabytki oczywiście na gospodarstwo. Jest oczywiście tutaj ta iglica do ładowania belek, jak i tutaj, widzowie, oczywiście ta autosanka D47. Ja to, widzowie, poza odcinkiem podejmowałem burty, przygotowane jest pozwożenie belek, także mam nadzieję, że dzisiaj, widzowie, będzie fajna akcja. Także zostawiajcie łapeczkę w górę, oczywiście tutaj napiszcie hashtag, tak jak mówiłem, wożenie. Oczywiście przypnę wam serduszko, także widzowie, zaczynamy oczywiście z wożeniem tych belek. Bo widzowie za 2 dni oczywiście ruszają mega deszcze. No po prostu zapowiadają mega deszcze, ale wiecie, te ich prognozy to wiecie jak to pokazuje. Raz deszcz, raz nie deszcz, no takie wiecie, może być, może nie być. Także tak widzowie, oczywiście musimy przepalić MF-a 255. Będziemy musieli, widzowie, odpiąć oczywiście tutaj tą zgrabiareczkę. Także oczywiście zapalamy MF-a. Podczepimy sobie oczywiście MF-a pod Autosana D47. Weźmiemy sobie, widzowie, włączymy oczywiście od razu pasażera. Modyfikację, widzowie, na pasażera sobie włączymy automatycznego. Takie ja wam pokażę, o co mi chodzi. Podjeżdżamy oczywiście tutaj pod tą autosankę. Zaczepiamy. Dobra, wyjeżdżamy, tylko zobaczymy, widzowie, czy ten w ogóle MF da radę jechać w ogóle z tą przyczepą, jeżeli załaduje tutaj belki, wiecie. Bo pisaliście, że tu wejdzie mi 6 belek. Na komentarzu było, że 6, 12, to już, widzowie, to za dużo powiedzieć, że 12 belek to gdzie, jak? Jak, 12 belek na taką przyczepkę? Co wy, co wy. Teraz patrzę, o co mi chodzi. Wchodzę do 3PK sobie, zapalam sobie 3PK oczywiście, nie? Zapalam sobie 3PK, podjeżdżam sobie od tej strony jakoś tak o. Tutaj do tyłu wysiadam, wchodzę teraz pod MF-a. Daję, odpalam Ctrl F. Przybliżam go do siebie, gdzieś tak dystans przed 10 metrów. O, i zobaczcie teraz, i z tyłu, widzowie, MF będzie sobie za mną jechał, nie? Zobaczcie teraz, jak to będzie działać fajnie.
Będzie jechał, czy nie będzie jechał? Dobra, widzowie, jedzie, także będzie luks. O, zobaczcie, także jak widzowie, jakby ktoś pytał, jaka to jest modyfikacja, to nazywa się Follow Me. Modyfikacja, tak jakby ktoś potrzebował, no to od razu mówię, że to jest, widzowie, modyfikacja na Follow Me, nie? To jest taka zajebista modyfikacja, bo na przykład jak gracie sami, nie ma, nie wiem, nie gracie z kolegą albo coś, to chcecie sobie ułatwić sprawę, żeby po prostu nie jechać dwa razy na pole, no to oczywiście odpalacie Ctrl F, dystans sobie zmieniacie, zwiększacie albo zmniejszacie na W i S i oczywiście z tyłu za wami pracownik będzie jechał od razu na pole, także naprawdę zajebista modyfikacja, oczywiście polecam. Tylko czekajcie, bo chyba tam z tyłu został. On jedzie, czy mi się wydaje, że on nie jedzie? Chyba że on ma ustawione na tego, czekajcie, co tam się dzieje, że on tak powoli jedzie, strasznie powoli jedzie. A, czekajcie, bo zobaczcie, co to się dzieje. Bo to miał mało tego ustawione, dobra, na tempomacie, teraz widzowie będziemy jechać, także ruszamy. Jedziemy oczywiście, widzowie, akcja dzisiaj zwożenie belek. Zobaczymy jak oczywiście, jak mi to pójdzie. O, czekajcie, bo tu jakieś auto jedzie, także poczekamy. Jak sobie goś może będzie wymijał mnie, nie wiem, co on będzie robił. Aha, widzowie, on jedzie w tamtą stronę. Dobra, widzowie, on jedzie w tamtą stronę, także my oczywiście jedziemy za nim. Widzowie, co on ma za jakąś maskę ubraną na głowie chyba, nie wiem, co to w ogóle, widzowie, jedzie. Nie wiem, my oczywiście, jak mówiłem, jedziemy zwozić te belki, zobaczymy, jak mi się uda oczywiście ten załadunek, bo pierwszy raz tak naprawdę będę, widzowie, obsługiwał się tym sprzętem. Także szczerze nie wiem, jak to, widzowie, będzie oczywiście u mnie to chodzić, czy będzie mi to, widzowie, jakoś łatwo ładować. No pierwszy raz będę się oczywiście obsługiwał takim sprzętem, także mam nadzieję, że mi bardzo dobrze pójdzie oczywiście ten załadunek. I dzisiaj chociaż przywiozę na gospodarstwo, no jedną przyczepkę jakbym przywiózł, widzowie, naładowaną tam ten 6 belek, to było, widzowie, zajebiście i bardzo dobrze, nie? No ale jak mówię, zobaczymy oczywiście, jak to jeszcze pójdzie. Dymi, MS z tyłu jedzie, jedzie oczywiście MF, mój drugi traktor z tyłu. Widzowie, interesuje mnie bardzo ten pojazd, który oczywiście jest z przodu, bo nie wiem, ogólnie nie znam tego kierowcy. Ogólnie jakoś tak po wyglądzie auta nie kojarzę, żeby ktoś taki tutaj mieszkał, posiadał takie auto na gospodarstwie. No, widzowie, powiem wam, że ciekawy, ciekawy, nie wiem, czy on mnie śledzi, że jadę sobie oczywiście tam na pole, może to jakiś morderca jest. To czekajcie, bo to powoli, bo to są kamienie jakieś na polu, żeby za chwilę tutaj nie uszkodzić traktorów. Ale jak widzicie, ja czekajcie, ja wam przybliżę kamerę, zobaczcie tam, on ma jakąś maskę założoną, tak jak Jackson, wiecie, z takiego filmu 13 w piątek, nie? Jaki Jason, oczywiście ma taką samą maskę założoną, no nie wiem, no dziwnie, widzowie, się czuję, bo nie wiem, czy to jakiś czasami morderca nie jest, żeby oczywiście za chwilę mi tu, wiecie, nie wiem, nie wsadzić jakiegoś noża w kręgosłup, nie zapakował mi do tej furgonetki, bo ja nie wiem, jedzie jakimś łazem, nie wiem, widać, co to jest za samochód, jakiś ruska maszyna i jedzie, nie wiem, gdzie on jedzie, kurwa.
Co on tam ma z tyłu na pace? Widzowie, on tam chyba jakieś skrzynki wozi, nie wiem. Dobra, on jedzie tam na przód, widzę, jak widzicie, on przyspieszył troszeczkę. Więc chyba się mną nie zainteresował, więc chyba nie chodzi o mnie. Tak szczerze to nie wiem, bo on jedzie. Dobra, zobaczymy, gdzie on widzowie dalej pojedzie. Czy on pojedzie w lewą stronę, czy w prawo, czy pojedzie tam prosto. Zobaczymy, bo możliwe, że widzowie ktoś prosto sobie jedzie tą drogą, nie? Także nie ma co się przejmować. Ja oczywiście dzisiaj jadę, widzowie, z tym załadunkiem. Widziałem, widzowie, że poprzedni odcinek wam się oczywiście podobał z nowymi nabytkami, także pochwaliliście mnie, że fajne nabytki nowe kupiłem. Także elegancko. Kurwa, widzowie, on też tam jedzie. Co jest, widzowie, dzisiaj grane? Ktoś mi śledzi, czy co jest? Widzowie, ja się boję tam, widzowie, jechać, bo to chyba jakiś morderca jest. No zobaczcie, dalej jedzie tym łazem. Co się dziś, widzowie, dzieje? Jedzie jakimś kurwa żukiem rozkraczony, ja nie wiem, co się widzowie dzieje. Tam MF z tyłu jedzie? Dobra, jedzie oczywiście MF. Dobra, zobaczymy, bo ja za chwilę to widzowie będę skręcał na pole. I zaczynamy oczywiście pierwszy załadunek pierwszej belki. Zobaczymy, jak to będzie szło. Zobaczymy, czy to siano. Chyba w nocy nie padało, także ogólnie nie wiem, czy tam padało, czy nie padało. Chyba nie padało, to chyba w sumie powinno być eleganckie, wyschnięte, suche. Tam raz na ładunek. Dobra, gdzie on pojechał? On gdzieś tam dalej, widzę, pojechał chyba, tak? Gdzie on pojechał? Tak, widzowie, on tam chyba dalej gdzieś pojechał. Bo tutaj, widzowie, jeszcze jakaś jedna droga. Nie, gdzie ta droga jest? O, czekajcie, bo się cofa. On się cofa. Skręcił w tamtą ścieżkę. Także widzicie, po prostu może sobie pojechał do lasu, wiecie. Tak, nie załatwił, wiecie, nie załatwił drzewa, tak wiecie. Tak na czarno pojechał, po prostu bez asygnaty i wiecie. Może drzewo chciał ukraść, wiecie, załadować jakieś ćwiartki na zimę. No nie wiem, co mnie to interesuje, możemy za chwilę tam podejść, zobaczyć, co się będzie działo, nie? Dobra, dawaj tutaj tym MF-em, zajedź gdzieś tutaj, o, za chwilę widać załadunek pierwszej belki. Weźmiemy sobie, staniemy od tego boku, tutaj, o, dobra. Także tak, wyłączamy sobie oczywiście, widzowie, pracownika tutaj sobie wyłączymy. O, gdzieś tak ostaniemy, myślę, że jakoś tak, o, będzie elegancko. Dobra. Także bierzemy się, widzowie, załadowanie oczywiście tej belki, zobaczymy, jak to będzie ogółem szło, jak to będzie szło, jak to się ogólnie tym obsługiwać, widzowie, tym sprzętem, nie? Czekajcie, ja sobie zajdę w tamtę stronę, bo ja sobie źle podjechałem, dobra. Zajeżdżamy od tej strony, tutaj o, wkładamy pierwszą belkę na tę igłę. Nie wiem, czekajcie, to trzeba opuścić, widzowie? Tak, to trzeba będzie prawdopodobnie opuścić. Dobra, także opuszczamy to. To dalej nie da się zniżyć, tylko tyle maksymalnie, no dobra. Dobra, teraz tak, podnosimy to do góry. Ale powiem wam szczerze, że dziwnie, że tutaj nawet nie podnosi. Zobaczcie, nawet nie podnosi szepeka jakoś do góry. Tylko że czekajcie, bo za chwilę sobie dużo nie powiedział, nie? Bo jak to podniesie mi tego habeta do góry, to cały tył pójdzie na dół, nie? Dobra. Zajeżdżamy tutaj, załadujmy pierwszą belkę. Zobaczmy, widzowie, jak to będzie szło, jak to będzie szło teraz. To jakoś to idzie, nie? Dobra, teraz tak, podjeżdżamy tutaj. Ło, czekajcie, bo coś tu kurwa haczy mi. Czy to kolizja jest, czy co się dzieje? Nie, nie ma nic w sumie.
Już myślałem, widzowie, na to przyczepę nie da się załadować belek, ale dobra, działa jednak. Dobra, jakoś tak, o, żeby tylko wyładować. No, jak to się widzowie odczepić nie chce. Kurwa, powiem wam, to tak średnio się ładuje, widzowie, tym sprzętem. Powiem wam, ciężko idzie, ciężko idzie, widzowie, tym sprzętem coś. Myślałem, że to będzie tak... A jakby jakaś kolizja, widzowie, tu jakaś burta była. No coś tu kurwa jest, jakieś burty są, nie wiem co to jest. To może haczy burtę? Chyba burtę, widzowie, haczy, bo nie mogę nawet tego czepić zbytnio. No zobaczcie, no. No nie da rady, no nie da rady, zahaczyło się, no i nie da rady, no co wam powiem, no nie da rady. O. I dupa. I trzypek jest podniesięty i stoi. No i nie da rady. O, zobaczcie, co się dzieje. O, to jakby widzowie jakaś kolizja była, albo coś, nie wiem. Kurwa. O! Zobaczcie, coś tu się baguje. No patrz tu, patrz co się dzieje. Widzowie, wszystko mi się podnosi. A tu cała, widzowie, iglica się odrywa. A tu, widzowie, co się dzieje, cała iglica się odrywa. A tu. Widzowie, ten chyba sprzęt jest zepsuty, no nie da rady, nie działa. O. Teraz się, widzowie, podniosło. A czekajcie, jak ja tego opuszczę? No tak to działa! To czekajcie, to trzeba do góry podnieść jeszcze raz. Tu zajechać. Do góry. Jeszcze. O, widzicie? Tutaj jakaś kolizja jest, o. O, tutaj widzę, jakaś kolizja jest. Czyli prawdopodobnie, widzowie, coś jest ta przyczepa zepsuta. Także widzowie, na co ja będę teraz ładował? Mogłem sobie zwykłą ladę kupić, nie byłoby jebania się z tym. O, widzicie? Tu normalnie jakaś kolizja jest na górze. Albo ta iglica coś nie chce działać, tak? Współpracować z przyczepą. O. Także widzowie, dzisiaj chyba tej belki nie załadujemy. O! Jest! Widzowie, działa! Jest, widzowie, załadowałem. Czekajcie, ten gościu stamtąd wyjechał z tego lasu, czy nie? Ja tam, widzowie, idę zobaczyć. O kurwa, widzowie, czekaj, mu to stoi. Tam w krzakach coś modzi. Widzowie, zobaczcie tu, jaką maskę ma ubraną na głowie. Co to kurwa jest? Zobaczcie, widzowie, jaką maskę ma ubrane. Co to kurwa jest? Co to jest? Widzowie, on tam jakieś worki miał na pace, widzieliście? Czekajcie, widzowie, ja tam podejdę do niego. Przez krzaki, tak żeby mnie nie widział, nie? Ale jakiś gościu jest taki jakiś dziwny się wydaje. Bo widzieliście sami, jakąś maskę miał. Co takie, widzowie? Jakieś drzewo pocięte jest na górze wisi? Co to jest, widzowie? Co tu się dzieje? Czekajcie, pójdę przez te krzaki. Tak, żeby mnie nie zobaczył. On gdzieś chyba tutaj zajechał, z tego co ja widziałem. Tutaj o gdzieś, widzowie, zajechał. O, tutaj o gdzieś stał. O, czekajcie.
Gdzie on jest? Jakie widzowie, bo ja nie wiem, gdzie on jest w ogóle. Czekajcie, bo ja nie wiem, gdzie ja jestem w ogóle. Kurwa, jego mać. Czekajcie, to drogo trzeba iść, tak? Ja, widzowie, stoi tam, dobra, stoi tam, idziemy tam, podejdziemy tędy. Dobra, czekajcie, żeby mi widzowie nie zauważył. Dobra, widzę, stoi. Ale on w aucie, widzę, widzowie, siedzi. Ty, widzowie, dobra, on wysiada. Wysiada. Co on będzie robił? Widzowie, jakąś klapę otwiera. Widzowie, widzicie? Jakąś klapę widzę, tu otworzy z tyłu. Co on tam będzie robił? Co on to robi? Klapę widzę otworzył. O cholera jasna, widzowie, on jakieś worki wyciąga. Ale to chyba śmieci. Czekajcie, mu to się zbliża. Ty, widzowie, coś w tych workach śmierdzi, prosto wiecie, takie jak szczątki ciała człowieka, wiecie co chodzi, nie? Taka padlina śmierdzi. Czyżby tam, widzowie, szczątki pana Darka są? Czekajcie, gdzie on to wyrzuca? Gdzie on to wyrzuca? Ja pierniczę, widzowie, on to do wody wyrzucił. Co jest? Cholera jasna. Widzowie, kto to jest? Jakiś morderca, widzowie, tu grasuje. Dobra, zobaczymy, co dalej będzie się działo. Ale to może, widzowie, śmieci zwykle wywozi. Ale taką maskę ma ubraną, dziwną. Dobra, co dalej, co dalej? Co się będzie działo dalej, widzowie? Zobaczymy za chwilę dalej, co się będzie działo. No. No. Co on modzi? Co on modzi? Co on tutaj odwala? Co on tam ma? Czekajcie, widzowie, bo on tutaj chodzi. Ty, widzowie, on tam jakiś worek ma zapakowany z człowiekiem. Patrzcie tam. Widzicie tutaj, o? Patrz tam, widzowie, on ma jakiś worek ma zapakowany z człowiekiem. Normalnie zawinięty worek ma. Cholera jasna, co to się dzieje? Gdzie on jest? Ty, widzowie, bo chyba go nie ma. Dobra, idzie! Idzie, widzowie, idzie. On coś tam, widzowie, szuka. Nie wiem, co on to będzie brał. Co on modzi w ogóle. Dobra, widzowie, on coś wyciąga. Zobaczcie tutaj, normalnie człowieka wyciąga zawiniętego w worek. Czekajcie, się tu odsunę. Tak, żeby nie zauważył, będzie lipa, nie? Zobaczcie ogólnie, jaką ma maskę. Widzicie to? Jaką ma maskę ubraną na głowie? Jacksona. O, zobaczcie, maskę ma normalnie na głowie ubraną. Czekajcie, jak on pojedzie, to będziemy to patrzeć, nie? O, zobaczcie teraz. Jaką ma maskę na głowie ubraną.
Dobra, jedzie. Nie, stoi dalej. Odjechał sobie. Dobra, widzowie, wyrzuca coś. On ten worek wyrzuca z ciałem. On tak chyba do wody wyrzucił, tak? Co on kurwa robi? Co on robi? Widzowie, a jak widzowie widzieliście, on to wyrzucił wody. Patrzcie, tam widzowie w wodzie to leży. Dobra, co dalej, co dalej, co dalej? Tak, żeby mnie za chwilę nie zauważył. Co dalej? Co on dalej będzie robił? Pokaż mi no, co on dalej będzie robił. Coś tam dalej szuka, to ile on tego widzowie ma? On chyba kolejne worki wyciąga, chyba z głową albo z rękami, nie wiem. Zobaczcie, coś tam dalej szuka. Chyba, że nic nie ma. On coś tam widzowie dalej szuka, ale mnie interesuje widzowie ten worek, co tam jest. O, ten worek mnie interesuje. Zobaczcie, tam normalnie jest, wiecie o co chodzi, jak jest pościel, nie? Jest zawinięte i jest zawiązane sznurkiem. Ja, widzowie, on kolejne worki powyciągał. Ja, trzeci worek widzowie już. Albo czwarty chyba. Dobra, dalej wyrzuca. Widzowie, on dalej wyrzuca do wody. Dalej wyrzuca. Jep. Kolejny worek. Dalej idzie. Dalej idzie, widzowie, po kolejny wyrzucać. Ale śmierdzi, mówię wam. Śmierdzi, widzowie, taka padliną. Dobra, idzie. Dalej wyrzucił. Cyk. O, widzicie, do wody wyrzuca. Dalej idzie. Co tego kolejnego wyrzuci, zobaczymy widzowie co dalej. Pewnie coś dalej wyciągnie. Ale czyżby widzowie to są zwłoki pana Darka? Dobra, wyrzucił. Czekajcie, bo jak mnie zobaczy, będzie problem. O, widzicie tą maskę? Patrzcie, jaką maskę ma założoną na głowie. Widzicie? O cholera, jasna. Dobra. Stawię worki w wodzie, wsiada i co będzie robił? Chyba będzie zamykał klapę. Dobra, wsiadł do auta. Zamknął klapę. Jedzie! Gdzie on pojechał? O cholera jasna, widzowie, on pojechał. Czekajcie tak, żebym nie zauważył, dobra. Jak widzicie, widzowie, on gdzieś tam dalej pojechał. Chyba do swojego domu. Nie wiem, widzowie, co to ogólnie było. Widzieliście, miał maskę założoną na głowie. Wyrzucił prawdopodobnie, co są, widzowie, zwłoki kogoś. Ale można zobaczyć, zobaczcie, tutaj worki leży porozrzucane. Tutaj jeden worek, tu drugi. To mnie, widzowie, interesuje. Widzicie to? To jest normalnie zawinięty człowiek.
Zobaczcie dalej, tutaj kolejne worki leżą, jakieś dwa. No śmierdzi, widzowie, no śmierdzi coś tak opadliłem po prostu człowiekiem, nie? To widzowie czuć wszystko. Nie wiem, co to w sumie może być. Nie wiem, czy go rozpoznajecie, bo ja w sumie nie wiem, kto to jest. Nie wiem, to jakiś morderca, prawdopodobnie, widzowie, znalazł się morderca na Woli Bródnowskiej, także widzowie, interesująca sytuacja. No strasznie, widzowie, się rzeczy teraz dzieją. No miało być, widzowie, ładowanie dzisiaj belek, no ale niestety oczywiście będę musiał zakończyć tutaj nagrywanie, bo będę musiał szukać tego człowieka, co się dalej dzieje, nie? Nie wiem, czy to wojna... Czekajcie, widzowie, bo to gdzieś dalej jeździ. Czekajcie, bo to gdzieś dalej jedzie. Tutaj go gdzieś słyszałem, ale nie wiem gdzie. Czekajcie, ja stąd uciekam, no. Widzowie, ja stąd uciekam, bo wiecie, bo jak jeszcze mnie dopadnie gdzieś złapie do tego busa, mnie wsadzi i jeszcze mnie poćwiartuje, nie? Także widzowie, piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, co to w ogóle jest za akcja dzisiaj się odwaliła. Ja oczywiście biorę się, widzowie, za ładowanie tutaj tych belek. O, jedzie, widzowie, jedzie, widzowie, on tu garsuje. On chyba mnie szuka. Także jeżeli wam się oczywiście odcinek podobał dzisiejszy, pamiętajcie, żeby oczywiście pod dzisiejszym odcinkiem zostawić tutaj łapeczkę w górę. Ten, kto nie subuje kanału, to zapraszam oczywiście do subskrypcji, napiszcie hashtag. A ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do kolejnego odcinka. Kolejne poszukiwania, zobaczymy, widzowie, co to będzie się działo, także śledźcie oczywiście serię Bracia Polskiej Farmie. Trzymajcie się, do kolejnego i cześć.